Witajcie, z tej strony Spielfreak. Dziś trzeci odcinek i trzeci teleturniej. Przerabialiśmy już koło fortuny, był Wabank, dziś kolej na milionerów. Żeby zacząć naszą zabawę, wybraną wyszukiwarkę wpisujemy superteachertools.us. Oczywiście zjeżdżamy tutaj troszeczkę niżej, wyszukujemy to, co nas interesuje, czyli Who Wants to be a Millionaire. Na tej stronie możecie najpierw zobaczyć, jak działa ta aplikacja, a potem wykreować, stworzyć swoją własną grę. Jak to w milionerach bywa, mamy 15 pytań, do tego 4 wybrane odpowiedzi. Będą nasze 3 koła ratunkowe, z których będzie można skorzystać. I zaczynamy. Korzystamy z opcji zobaczenia prostej gry na stronie milionerów. Klikamy. Oczywiście zawsze się pojawi pytanie, czy to nasza ostateczna odpowiedź. Jeżeli jesteśmy pewni, klikamy Yes. Jeśli jesteśmy gotowi na kolejne pytanie, zaznaczamy także. Żeby sprawdzić, jak działają nasze koła, możemy tutaj na pytanie o dzień tygodnia zobaczyć opcję 50 na 50. Jak widzicie, zaznaczone tutaj zostało. Wtedy sobie wybieramy jedną z dwóch i lecimy dalej. Kolejne pytanie. Stolica New Jersey. Jeżeli nie jesteśmy pewni, możemy skorzystać z podpowiedzi publiczności, która nam tutaj podpowiada, że odpowiedź C powinna być prawidłowa. Korzystamy z tej podpowiedzi i lecimy dalej. Pierwszy prezydent USA, jeżeli nie jesteśmy pewni, możemy skorzystać z kolejnego koła. Zaznaczamy. I tak dalej, aż dotrzemy do ostatniego pytania za milion. Życzę Wam, żeby Wasi uczniowie na Waszych lekcjach jak najwięcej milionów wygrali. Oczywiście dostarcza to dużo emocji, można sprawdzić czy gramatykę, czy słownictwo, na odprężenie, na przykład na ostatniej lekcji. Zawsze będzie dobra zabawa. I teraz na jednym z przykładów podam, jak tworzyć taką grę. Nie będę Wam zanudzać tutaj układaniem 15 pytań. Pokażemy tylko to, jak to pokrótce działa. Oczywiście, żeby stworzyć grę, klikamy Create i tu musimy wpisać nasze dane. Jak będzie się nazywała nasza gra.
Tu nasza nazwa. Musimy podać naszego maila, ponieważ w momencie, gdy tego maila podamy i klikniemy tworzenie naszej gry, dostaniemy maila z linkiem do naszej gry, którą w każdym momencie będziemy mogli zedytować. Wpisujemy hasło. Oczywiście możemy zaznaczyć, czy nasza gra będzie prywatna, czy będzie publiczna. Jeżeli chcemy, żeby była publiczna, to tutaj odznaczamy. No i pozostaje Create My Game Now. W tym momencie na pewno na naszej skrzynce pojawiła się już wiadomość z linkiem. I tak jak Wam mówiłam, mamy już tytuł gry, mamy pytania. Oczywiście ja uczę języka niemieckiego, więc załóżmy sobie, zrobimy tłumaczenie w języku niemieckim, co będzie prawidłowe. Zawsze prawidłową odpowiedź trzeba zaznaczyć. Podajemy kolejne. I ostatnia możliwość. Tak musimy dobrnąć aż do 15 pytań. Jak nasza gra będzie już gotowa, to oczywiście będziemy mogli tutaj nasz postęp zachować i nasza gra będzie dostępna. Życzę Wam udanej zabawy. Na mojej stronie oczywiście będzie link z dostępną grą, którą Wam ułożę, już całą oczywiście. Życzę Wam powodzenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.